Cześć kochani, z tej strony Kushina. Jesteśmy w kolejnym odcinku z gry The Sims cztery Kushina D L C. A tak, wszystko się chce wszystkim. Jak zwykle.
Mmm.
Ale najpierw buziaczek musi być na dzień dobry.
Ah.
Unga.
Uh-huh.
Prawie jak w realu.
Wef wemp. Benu Siblurf.
Nie, nie, idź do łazienki.
Koba. Irkoi Refsig. Miam full stab.
Idź do łazienki, ty też do łazienki. Mm. Wykąpiemy piesa, bo jest czarny. Jak święto ziemia, nie wiem czemu.
Ah, Chinosan.
On się tak kurzy. Hmm. Możliwe. Czy, czy to pranie już działa? Pytanie do punktów.
Frump, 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 frump. <laughs>
Dobra, mm, tak, w dzisiejszym odcinku spróbujemy dojść do kolejnej rangi tutaj maga.
Ah, Nobi.
No i zobaczymy, co się jeszcze wydarzy. Ja jestem myśli, że uda się nam spokojnie. A jak nie, no to wtedy pomyślimy, co dalej. W sumie przecież ty masz te. To sobie wypij i biegnij
Oh, Chama.
tam zaj.
Ah, Kinnick.
A ja się dziećmi zajmę. Strasznie szybko się budzą, nie wiem czemu, może dlatego, że za każdym razem je dokarmiam. Pokołysz. O. I faktycznie w poprzednich, w którymś z poprzednich odcinków miałam po prostu błąd taki, że nie chciało mi prać. Bierz ubrania. Mm, eksperymentuj. Jestem ciekawa, które dzieci jest magiczne. Niestety na razie tego nie poznamy, ponieważ no.
Gumau.
To są niemowlaki, ciężko rozpoznać, czy będą magiczne, czy nie. Wydaje mi się, że ona będzie magiczna, ale to może być takie złudzenie.
Una. Ah.
Ale zobaczymy, no eksperymentuj, eksperymentuj.
Huh.
O nie, mój filtr gwiazdy nie zarabia. Trzeba to zmienić, halo. Pani. Przybiegnij tu.
Wanna fub.
Hmm. Mhm. Już to widzę, jak my to zarobimy. A, właśnie, zmieniła mi trochę ubranie, jak widzicie na obrazku. Yy, jak ja mam to zrobić?
Ugh.
Tak jest, jeden w dzisiaj pochodzimy. Okej, stop. Pauza. Eee, tak, tam jej eliksir. Wypij. Klasyczny, duży malujemy. Bo się to przyda. A ty, mój drogi, jak już skończysz się bawić
Ah. Mm.
w eksperymenty, to będziesz musiał po prostu ładnie tu przygotować eliksiry wszystkich potrzeb i eksperymentować dalej.
Oh. Hmm.
Bo nie, nie będzie eksperymentował, tylko ćwiczył magię, o.
Kukio, Kukio.
Yy, nieokiełznaną, bo się to przyda.
Ah. Funkus.
Hmm.
To bardzo.
Oh. Oh. Ah.
No i niestety musimy to wbijać powoli, powoli, aż się uda. I tu widzę, króliczek powstaje. I dobrze.
Ah. <laughs>
A jak tam dzieciaczki? Dobrze. Proszę mi nie wyć, jasne? Proszę mi nie wyć, nie wolno płakusiać. A właśnie, ja się pomyliłam. Na wyższym etapie magii yy, yy, ta łyżka już lewituje sama.
Ah, Zerius.
I to jest piękne. Mi się tak to podoba. Pokażę wam zresztą, jak e, dojdziemy od tego etapu, to zerknijmy, jak daleko jesteśmy. No,
Ooh. Uh-oh.
troszkę się podnosi, co prawda powoli, ale idziemy do przodu.
Ah.
Tutaj. A my sobie w tym czasie też poszukamy zleceń. O właśnie, w tym wypadku właśnie chciałam prosić, żebyście mi coś dali. Yy, melodia... Hmm. Melodię miasta. I ile za to zarobimy? O, sześć i pół, pięć.
Sheshere.
Dobra, może być.
Binkapa Baru.
Niestety będę musiała niańkę wynająć. Średnio mi się to uśmiecha, ale trudno. Myślałam, że damy radę, ale niestety pieniążki są potrzebne. Niestety. Brakuje mi tutaj czegoś takiego, jak było w dwójce i w jedynce, że za pomocą magii mogliśmy sobie stworzyć rzeczy, które nam umożliwiały po prostu położenie tutaj, mm, stworzenie tutaj tego, mm, mm,
Whoa. <laughs> Barchim Koenig. <laughs> Mm-hmm.
nie eliksiru, tylko e, czegoś takiego, co po prostu by nam dawało ogólną możliwość
Batu Ka. Gorbello Gabib Honchus Yapares.
e, robienia złota, tak?
<laughs> Yeah. Durf Nim Fribid.
Nie wiem, czy tutaj jest coś takiego, mam wrażenie, że niestety nie.
Nerbas.
No ale wiecie, zobaczymy.
Wibius Yaparis. Oh, hoi, ya. Ah,
Dobra, dojdziemy do końca. Tu mam nadzieję, albo i nie. Mam pomysł, kurczę, chodźmy do...
Ah. Yibsy.
Chodźmy do tych... Do świata magii.
Oh.
I poprosimy o nauki. Eee, tutaj naszych... Naszych magów. Jeszcze nie wiem którego, ale któregoś poprosimy, żeby nam pomógł z nauką tego wszystkiego. My tu zobaczmy. Puk, puk, dzień dobry.
Uh, Tabifuno.
Przyszedłem do ciebie, abyś mnie czegoś nauczył, mój mentorze. Cześć.
Hello. Proszę o trening. Ty nie proś, ty błagaj na kolana, żeby ci Rosim zrobił trening.
Hey, Wasabis. Snack Pasana Diola?
Siema, daj trening.
Grinobla. Oh, Shubirao.
Spoko, nie ma problemu. Tup, tup, tup.
Fring Fringus Fra.
Przy okazji się będą przyjaźnić powoli.
Lashio, Lashio, and Chibi.
Fajnie by było, jakby się to udało.
Apanow Barif Huspa
Yeah. Bib Conjus Yapare.
Chodzi o trening, zaklęcia.
Here.
Yips.
Hu wa he.
Ubivius C.
Magiczny pojedynek. O, wiedzę.
Anjus Vozibib.
Verpasa Baru Baru
Ya.
Bo nie, o.
Yifka.
Ka vos ya.
Uh, Baya Gerbu, uh, Shnunik,
Hmm.
Z bib conjus.
Nie, o
Vepsio,
Oh, hoi, ya.
wiedzę, zrobimy pojedynek.
Kaya,
Awa.
No dawaj, nie
Balalame,
Conjus yapare.
to się stało.
Lashio,
Mam nadzieję, że nie dostaniemy drugiej klątwy, bo się zastrzelę chyba wtedy.
Here.
Penlo Shunik,
Conjus bib con.
A potrzebujemy po prostu ładnie ogarnąć.
Ah. Lashio. Corfello, Durf nim fribid.
Yenepu, Dinka, uh,
Tak, obrót i trach, obrót i trach, obrót i trach. No, dawaj.
Bib conjus
Bierz
Lashio,
yapare.
udział w
Batu,
Oh, hoi, ya.
treningu. W tym czasie ja co robię?
Awa.
Wszystko.
Ubivius,
Ka vos ya.
Siódmy poziom, no dobra.
Vepsio.
Z bib conjus.
Huh? Yeah.
Lashio, Lashio, Chibi.
Apanow Varoom, Barif,
W sumie poziom charyzmy, ładnie, ładnie.
Here. Conjus vozibib.
Dobra.
huh?
Ya. Bib conjus
Hugra Korsa.
Jeśli mogę zlecić,
yapare.
Lagoma, Faruda Pay.
oczywiście nie, nie mogę, ale szkoda.
Uh-huh.
No.
Durf nim fribid. Nerba.
Szkoda, że to jest jedna i sama
Vepsio.
Hu wa.
animacja. Mogłaby ona się z czasem zmieniać.
Yenepu, Dinka, uh, Fenabe. Afin, Fremo, Bibani. Penlo Shunik? Muskavivet.
Tak!
Yaparis.
Jest adeptem!
Dios. Sorpum na.
Jest adeptem. Tak, tak, możemy mieć czar na odległość. No, to robię drobinek. Sim zawsze widzi magiczne drobinki i może je zbierać tam do... Drobinki można wymieniać na doświadczenie i drobne losowe premie potrzeb. To jest spoko, to sobie weźmiemy. Teraz tak.
Kontrola stopnia naładowania. Hmm. Wolałem któryś z tych tu, kurczę. Perfekcyjna praktyka. Powiedzmy w praktyce mistrzostwo właściwości w nieokiełznaniu. Hmm. W przypadku e, e, neutralnym poziomem naładowania magia nieokiełznania mm, nieokiełznania naładowanie magią nieokiełznane eliksiry i zaklęcia zawsze działają. O, to sobie weźmiemy. W przypadku czarnoksięż czarodziejów i e, naładowanych i przeładowa, przeciążonych poziom naładowania zmniejsza się. Prawdopodobieństwo naładowania spoko, może być, czemu nie? Dzięki, Roshim.
Exim Gomib. Ah, Bimo.
Jakoś daliśmy radę, teraz tak. Liczyłabym bardzo na to, żeby mi się to wpadło, te zdejmowanie klątwy. Znaczy zdjęcie klątwy. Wiecie, tak, antyśmierć spoko, ale jednak nie. Duplikacja mi się nie przyda w ogóle, najbardziej tylko trzeba to zdejmowanie klątw.
Oh.
A jak nie, to najwyżej przejdę sobie między nagraniami na chwilę do Roshima i po prostu wiecie, ogarnę tak, żebym miał te wszystkie zaklęcia zablokowane i wtedy się
Yeah. Conjus Yapares.
Cizora.
jego poprosi,
Ugra Corsum. Ah, Beyubas.
żeby e, nas, nam,
Ah.
New Yep Fanoi?
nam zdjął klątwę.
Ha Bombade.
Ponieważ boję się, jak przeczytać cokolwiek na na przykład Roshima, bo nie wiem, czy go na przykład nie spalę, a nie chciałabym tego.
Whoopsa.
W sumie.
Scofi.
Sprawdźmy, jakby to wyglądało. A kruk nam coś krzyczy.
Oh,
Dobrze ci idzie z magią, jestem pod wielkim wrażeniem.
Yerbasi Ya. Oh, Neeb.
A, fajnie.
Oh, Glooby.
Ładnie.
Mmm.
Co? Ale... Uj! Nie! Nie o to chodziło. Zaklęcie. I będzie chłodek, zobaczymy. Może go spali przypadkiem.
Vo Vo Jankus.
What? Nie!
Zmieniłam go w misia! Dobra, chodź, uciekamy stąd, bo jeszcze nas. Um, tu się krzywda stanie, ojej. Uprzedmiotowienie, uprzedmiotowiliśmy go. Ups. Ja. Czy ja mówiłam, że nam coś nie wyjdzie? Bo jak nie, no to właśnie to mówię. Nie wyszło nam. Ups. Ojej, oj. Ups. Dobrze. Dobrze, to sobie zbierzemy cały plon. Zobaczymy to, ile dostałam. No. Dobra.
Oh.
Czy to ja daję tylko jedną? Nie, wszystko. Więc halo, o co chodzi? Nie rozumiem tej gry. Płatkiem się zajmij, tu pocałuj. Baw się. Przytul i pogłaszcz. Ewoluuj. Przebierz się i chodźmy na dół. Twojej magicznej kąciapy. Ty się bawisz magią. Teraz tak. Peach. Nieokiełznaną
Z.
magię.
Pepsio.
Ah.
To jest o jo.
Duna Tiba.
I
Carzini. <laughs> Oh, Philibach. <laughs> Ah.
nie chcę chwalenia przed zachodem słońca, ale dzieci są zabójczo grzeczne.
Chobaba.
Mhm.
Trochę mnie to niepokoi. Ale dobra. Tak, przebierzmy się w to.
Nibahana.
To jest drugi strój, który sobie wybrałam i który mi się bardzo podoba.
<laughs> Onkizanoi. Oh, Randu. Aw.
Tak, halaj psa halaj.
Shinoi.
Hika.
Ma.
Ha. <laughs> Yeah.
To mi jest nie swój poko urządliwe pszczoły.
Hoi.
He, he, he. Mamy drugi strój, jaki zabrałam mojej simce, który mi się podoba. Aczkolwiek mógłby być lepszy, nie? Tu. Biegnij tu. Powinnam rzec. I porobimy tak. O. Właśnie to i to. Mamy potem przykład eliksir, wiele potrzeb.
Kunjus.
Uh? Ifala.
Wow.
Trochę tych eliksirów możemy narobić. Eee, czy ja chcę iść na wieczór duchów? Szczerze, średnio mnie to jara.
Ah. Uh-huh. Oh. Ah. <laughs>
<clears throat>
Oh. Hmm.
No i w następnym dniu pójdziemy sobie ogarniać yy, ten. O, nowe zaklęcie jakie?
Wait.
Marionetka.
So Vertam.
Średnio potrzebna. Tak? Proszę bardzo, następna będzie antyśmierć. I, zaklę i zaklęcie zdejmujące klątwę, tak przeczuwam. Tak mi się wydaje.
Vesubio. Ah, Bego.
Czy my mamy jakąś księgę?
Trafun.
Mamy księgę.
Yanos. Dornia.
Pięknie. Pięknie. Eee, sorry, nie teraz. Troszeczkę zły moment na jakikolwiek telefon, tak szczerze. Eee, tak. Pójdziemy sobie wrzucić do lodówki. To, to nie mogę.
Przepraszam. <laughs> Ale jestem daleko od twoich krowek.
Dornias Blephi Oh Berta.
Tak. E, wreszcie zamknięcie.
Chiba. Mm-hmm. Mm-hmm.
Miotła. O, tu mamy ustawienie jako preferowanej.
Yipsy.
Musimy jeszcze
Tornias. Hika.
tą księgę ogarnąć
Aya so Bertam.
w tym odcineczku i będziemy kończyć.
Kukio. Huh?
Wiecie, w sumie jeszcze jedną rzecz zrobimy.
Ah.
Kupimy sobie kupimy, kupimy, kupimy kupimy fotel. Kupimy fotel. I mega wygodny, fajny, który się ładnie prezentuje i pasuje do maga. Te mi pasują, ale to muszę mieć ten. <laughs> Nie mam pieniędzy, a kupuję, nie? Cóż. A i tak tą piwnicę trzeba będzie ozdobić. To wiecie, coś kupić, czy coś wstawić, a czterysta simulonów to wbrew pozorom nie jest dużo. Skończyłaś, to sprzedaj. O, super. Pół się zwróciło. Zmień pieluszkę na karm z piersi, potem drugie też. Zmień pieluszkę na karm piersią. I tak. Um, co? Co ja mogę robić teraz? Czekać, aż pani skończy robić eliksir, no.
Tornia. Ka.
Po prostu. I czekać, aż się obniży mu naładowanie magiczne, bo nie chcę drugiej klątwy.
Tornias. Hika.
Bo chyba się zastrzelę, mając dwie.
Rid.
<laughs>
Prawda? No.
Gedna Nubu.
On mnie rozumie.
Yumala. Agonal. Uh, Yafana?
Kukio.
Ale czemu tylko nie nakarmiłaś? Kołyś. Kołyś się. O.
Susla.
Biedne maleństwo.
Oh.
Cio pies.
Oh.
O!
Isolus.
Fajnie, że znowu jest błąd.
Uh, Bufus?
Gdzie jest księga?
Garbella? Ooh.
Gdzie
Bashio and Chibi.
jest księga?
<laughs> Chibi. Bib Wibius Zorpum Na.
Halo?
Huh.
Dobrze, niech będzie.
Tibu.
Pies się wysikał? Nie, pies marudzi pod drzwiami, że chce. Ale nie wyjdzie sam z siebie, żeby się wysikać. Um, już i załatw się. Tak na wszelki wypadek. Powielenie, a z czego to jest transportyczne? No dobra. Jednego małego obiektu zrób kilka. Żeby to tak chciało jeszcze działać. Jak ja bym chciała, żeby to działało, to spoko. Natomiast, natomiast póki mamy yy, klątwę, to nic nie zrobimy, słuchajcie, bo po prostu no nic nie zrobimy, bo wszystko się będzie mieszać, prawda? Czy Rozum w ogóle żyje? Czy ja go tak de facto zabiłam? Nie no, żyje, na szczęście. Dobra. Czy to jest pewnie czasowe? Nie wiem, muszę to potem jakoś obadać, no, o co chodzi z tym uprzedmiotowieniem, bo jestem ciekawa. Nie ukrywam. Natomiast, moi kochani, będziemy kończyć odcinek. Tak, wysznica po północy, a ja muszę nagrać jeszcze jeden odcinek po odcinku. Tak, także ja dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Ja jestem Kushina. Trzymajcie się i cześć. Pa, pa.